Cześć widzowie, z tej strony Klawiszfn. Dziękuję wam też za no tyle subów. To się nie spodziewałem z jakichś trzech shortsów, że mamy już stówę wbitą. Mi jest bardzo miło z tego powodu. Myślę, że zrobimy odcinek z VR-ów jeszcze. Mamy za sposoby na zrobienie odcinek z VR-ów, gdzie będziemy grali w box może. Możemy też zrobić Pirate Cave, możemy też zrobić Simpsony tutaj, bo znalazłem mapę. Zrobię ankietę. Pewnie i tak będzie 0 tych na nią. Zaczynamy jak Sigmy prawdziwe z Ohio. Ty! Nie wstawaj! Zbyniok! Wy odejdźcie ode mnie. Dobra, szybko. Ten nie został skibidi. Leżeć! O, dobra, skibidi. Dobra, zaraz będziemy ich jeszcze krzesnam tymi taboretami, czy to co jest? Chyba taboret, nie wiem. Nadupcać ich będziemy, nie ma. Nie ma, że mnie będziesz bił z tej buteleczki. Jeszcze znowu te Chińczyki anime do mnie piszą. Ja nie chciał, ja nie wiedział, nie nasyłajcie do mnie policji. A i chyba będę sobie kupowała nie Paint the Town Red, tylko Red Dead Redemption. Więc może tam jakiś kontencik będzie. Nie, nie z tobą teraz rozmawiam, Ryszard. Ale dostał. Ty, Chińczyk! Chińczyk mnie zabił.
Jesteś z Chin czy co? O co tobie chodzi? To ty chyba Chińczyk jesteś.
Wytłumacz mi, czemu my zawsze to musimy robić drugi raz, Stefan. Zawsze. Stefan, co ci się stało? Atak padaczki? Już ci pomogę szybko, mój drogi kolego. Ty już leć po karetkę, nie mnie bijesz. Zbynio ma atak padaczki.
Zbynio ma atak padaczki, szybko pomóżcie mu tam, a mnie bijecie. Co wam się dzieje? Zbynio ma atak padaczki. I tak wiem, co to jest atak padaczki, tylko sobie tak mówię. I wiem, że to nie o to chodzi. Więc proszę mnie tam nie hejtować w komentarzach, bo se jaja robię. Ty, Golas! Chodź do mnie,
Chodź, chodź, chodź do mnie, fagata. Przytulę cię mocno, że będziesz mi mówić.
Golasku. Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź do mnie, wakata. A, niedługo też będą vlogi z kamerą. Specjalnie zamówiłem za 300 zł. Ten. Tak, zamówiłem kamerę za 300 zł, gotowy zestaw. Pomyślałem, a dobra, Canona będę miał. No toż nie, bo zamiast Canon to jest napisane tą samą czcionką kamera. Pochwalę tego Chińczyka. Ten Chińczyk miał chyba jakieś 200 IQ, nie wiem. Mi się by nie chciało takiej czcionki szukać, Jezus. Przepraszam was, mam katar. Mam katar. I chodzę do szkoły od 2 tygodni z tym katarem. I dalej biorę leki. Ciekawe, czemu nie działają. Pani kot... Proszę nie wyzywać mi tam żadnej inspekcji do domu. Ty, w sumie to nic nie zrobiłem złego. Nie, w zasadzie zablurowałem. Pewnie. Kubuś, powiedz, że ty zablurowałeś. Jezus, ja nawet nie umiem teraz mówić. No chodźcie, już wiem, że Ruda tańczy jak szalona. Tak, ja wiem, tak, Zbynio, ja wiem, że Ruda tańczy jak szalona. O właśnie, Ruda. Będziesz od dzisiaj Ruda, choć wiem, że masz inny kolor włosów.
Ty, no i w sumie są plusy tego, że będziemy mieli kamerę, bo będę mógł ją też wykorzystywać jako kamerkę do filmów i będziemy mieli 4K 60 klatek. I będzie Sigma. Jezus. Ja mam tak zapchany ten nos. Chyba zaraz pójdę rozpalić w piecu. Ja tam jestem samodzielny chłop, se sam rozpalę. Ty, nikt przede mną nie ucieka. Dobra. Jest, chill. Czy jesteś chill guy? Takie pytanie do pana. Specjalnie przyjechaliśmy... Kto to jest w ogóle? Gustavo Freak. O, ja nawet nie wiem, no, kto to jest. Ja mam tylu znajomych na Steamie, szkoda, że tylu ich nie mam w IRL. Ty! O, czekałem na ciebie, Zbynio, wiesz? O ty! Jak mnie Zbynio walnął! Szybko idziemy. Zbynio. Pomodlimy się i posiedzimy w jednym miejscu. Mamy tak mało HP przez Zbynia. Dobra, ty to był ten mały czy wielki? Gdzie jest wejście na górę? O, tutaj. Gdzieś ten Zbynio tam był. On co się tam kampił przy tych drzwiach, tak stał, stał, stał. Ty. A bo Zbynio uciekł stąd po tym, jak mu zabiłem kolegę. Idź se. Skip the toilet. Ej, ty, wiedziałem, że ty jednak żyjesz. I wiedziałem, że lepiej zostawić to ammo. Ja wiedziałem, że on był zbyt mały. Nie obrażając osób małych.
Pu, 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 pu. Ty, a ja streamam dopiero kiedy ja będę mógł zrobić? Ty, broski, ja chciałem zrobić tego, nie urodzinowego, tylko świętującego streama nam 100 subów, to tak to jak to będzie opóźnione rozwojowo, jeszcze bardziej niż ja. Aha, jak ty, ja w końcu to mówiłem, czy nie? Dobra, powtórzę się, bo ja nie wiem, czy ja to już mówiłem. Będą nagrywane też vlogi. Pewnie się powtórzyłem. Dobra. Ty! Zbyniek! Dobra, ja nie będę ryzykować. Idź. Ekysz! Wiedziałem, że tam drugi jakiś wyskoczy zaraz. Dobra, zostało dwóch. Dobra, i jeden. No i widzowie, kolejna mapa już przechodzona. Oczywiście przez waszą ulubioną Sigmę z Ohio. Ty. A nie, my chyba robiliśmy disco, tak. To jednak się nie pomyliłem. Życzę wam great days. Tak, zapisałem się na angielski. Nie wiem, czy to mówiłem podczas rozpoczęcia odcinka, bo już zrobiłem dwie próby, ale mi co chwila ten zwalony Paint the Town Red wywalało. Więc ja się z wami żegnam. Elo!